Cześć, jak wiecie, miałem nagrać ten wywiad z Eterem i każdy tutaj mówi, że po prostu coś tam, coś tam. Mówię wam, że po prostu zostałby zmanipulowany ten, ten wywiad i tyle. I mówicie, jedni po stronie Rosji, Rus- e, drudzy po stronie Ukrainy. To się zdziwicie, jak Ukraina razem z Rosją tutaj przyjdą. Wy nie rozumiecie ty- tego. Wejdźcie na mój TikTok, zobaczcie, co ja tam mówię. I moim zdaniem to wy jesteście baronami. I sorry, że używam takiego sformułowania do was, ale <laughs> g- gdy Eter mówi y, tak jak mówi, nie? Że jesteście stadem baranów, to tak jest. I nie kumacie w ogóle, co się, co, em, co jest grane i dlatego po prostu nie zrozumiecie, dlaczego nie chcę z nim e, nagrać tego wywiadu. Nie rozumiecie po prostu, i o co to się gra. Wy jesteście zaślepieni właśnie, stoicie po jednej albo po drugiej stronie, ale ta strona jest jedna i wy tego nie rozumiecie. Dlatego po prostu yy, ciężko wam przemówić do rozsądku, bo mówię, musicie mieć swojego takiego wodza, który was gdzieś tam poprowadzi i będziecie i słuchacie go i myślicie, że tylko on mnie, on dobrze gada, a tamten dobrze gada, tamten, gówno prawda, nikt dobrze nie gada. I nawet ja się mylę, ale w tej przypadku się nie mylę. Zobaczycie, że Ukraina zostanie sama, zostanie e, Europa i, i Stany Zjednoczone. Ja to mówię na TikToku od pół roku albo więcej, że zostanie zostawiona sama sobie, wtedy przejdzie na stronę Rosji, wtedy przyjdą roz, razem z Rosją i wtedy się zdziwicie i będziecie, i za, zastanawiacie się, po której stronie wtedy będziecie walczyć. Czy po stronie Ukrainy, czy po stronie Rosji, jak oni będą po jednej stronie.